Siemanko, witam na kanale JBL15. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie taką grę. Grałem już w nią na starszych odcinkach, ale powtórzyć można. No to więc lecimy to, co mam wam do powiedzenia. Subskrybujcie kanał Elijah.pl i zasubskrybuj kanał CIEĆ MMA, Tchejbyly 54, JBL15, a pozdrowienia idą dla kanału Elijah.pl, JBL15, Tchejbyly 54, CIEĆ MMA, Villa, Adix22.pl. No i to już by było na tyle. Twarz pokażę za 280 subskrypcji, czyli jeszcze mi brakuje 30 subskrypcji. To więc pokażę twarz za tyle i tyle subów, tyle ile żem wam powiedział. No i co? No i to już by było na tyle. Pozdrawiam widzów, pozdrawiam komentatorów. No i co? No i tyle. To już by było na tą chwilę. Jak na razie filmy będą normalnie na kanale JBL15, ale jak na razie filmików nie będzie na kanale The i Byly 54. Czekam na dobre materiały. Niech będą dobre materiały, to w tęcach coś tam przerobiam, posklejam i wstawię na YouTube'a na kanale The i Byly 54. Z mojej strony to już by było na tyle. Ja się z wami będę żegnał.
I to już by było na tyle, nie wiem, co się tam włączyło. To ja włączyłem. Z mojej strony to już by było na tyle. Subskrybuj kanał Elijah.pl, subskrybuj kanał JBL15, subskrybuj kanał Villa, subskrybuj kanał CIEĆ MMA. Subskrybujcie te kanały, co żem wam powiedział, bo już z tego wszystkiego żem kurde zapomniał. Z mojej strony to już by było na tyle. Subuj, subuj, subuj i jeszcze raz subuj. Z mojej strony to już by było na tyle. Powtarzam się. Powtarzam się jak porąbany. Kończę, kończę. Bo kończę. Ostatni raz sobie zagramy w tą grę. Teraz będę nagrywał o grach. Przysyłajcie mi jakieś gry, jakie mam na filmach przetestować. Na przykład jak to. O tak. No i z mojej strony to już by było na tyle. Subskrybuj, subskrybuj, subskrybuj. Kanał, kanał, kanał. JBL15, JBL15, JBL15. Za 280 subskrypcji pokazuję twarz. Ja się z wami będę już żegnał. Siemanko. O. Jeszcze znajdę tego fioletowego gostka. Go zbijemy. O, już go ktoś zbił. No. Ja już będę kończył. I srebry. Subskrybuj kanał JBL15, subskrybuj tamte kanały. Ja się z wami żegnam. Siemanko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam.